Witam Was. Dzisiaj kolejny filmik. Mamy znowu dzisiaj kuja na niedzielę, ponieważ znowu troszeczkę pytań nam się nazbierało, także po prostu lecimy sobie tutaj z tymi pytaniami, które tutaj mamy. Co powiesz o soczewicy? Jadam 2-3 posiłki gotowane w tygodniu, reszta surowe. Myślisz, że to dobry produkt? Może jakaś lepsza alternatywa? Najbardziej lubię czerwoną. Myślisz, że jest ok? Pozdrawiam serdecznie szamana i jego szamankę. Dobra. Soczewica, jeżeli traktujesz ją, się nie, źle to powiedziałem, jeżeli trawisz ją dobrze i wszystko jest ok po niej, to jak najbardziej ok. Radzę zaobserwować, czy czasem nie będzie jakichś problemów ze skórą, jakieś wypryski, tego typu rzeczy, ponieważ soczewica może takie rzeczy robić. Zresztą mogą to robić praktycznie każde strączkowe, tak jak na przykład fasola, ciecierzyca, soja, tego typu rzeczy, to mogą takie rzeczy rzeczywiście się dziać, że mogą jakieś skórne ekscesy się dziać. A może się tak dziać za sprawą czego? Przeważnie lektyn, ponieważ jest ich tam dość sporo, jeżeli chodzi o te takie rzeczy. Kolejne pytanie. Czy można przygotować w jakiś specjalny sposób ryż i inne jedzenie, tak by zminimalizować efekt śluzujący? Można zrobić ryż. Ja ogólnie lubię bardzo dziki ryż, który ogólnie nawet praktycznie ryżem do końca nie jest, jest bardziej trawą, ale to swoją drogą i on jest troszeczkę mniej śluzujący. Jednak jak robią to na przykład w krajach, gdzie spożywano bardzo dużo ryżu, przeważnie jest to w Chinach, w tych regionach tam ryż robi się całkiem inaczej, ponieważ ten ryż zalewa się wodą i zostawia się go na dość długo, bo praktycznie nawet niekiedy nawet i cały dzień w tej wodzie, gdzie się tą wodę wymienia od czasu do czasu, jeszcze na dodatek tak raz, dwa, czasami nawet i trzy razy jest ta woda wymieniona. Ogólnie wystarczy, jeżeli zalejemy go na przykład na noc wodą, rano tą wodę wymienimy i po południu będziemy go sobie gotować, będzie też spoko już. To wtedy już zminimalizujemy właśnie te efekty śluzujące ryżu. Drugie pytanie, zrobisz live? <laughs> No wiem, długo już nie było live'u, nie wiem, zobaczymy na razie. Powiem wam, mam wielkie problemy z czasem i co zresztą widać, że na dodatek i mniej filmów zaczyna się też pojawiać. To też jest związane z moim czasem. Po prostu się nie wyrabiam z tym wszystkim.
No i z drugiej strony to też takie troszeczkę jest niekiedy dołujące, że jest na przykład film, ta platforma ci go tam ogranicza i nie wiadomo co jeszcze. Z drugiej strony znowu wejdziesz w komentarze i każdy o coś sapie, temu się to nie podoba, temu się to nie podoba, tamtemu się to nie podoba. W pewnym momencie się też nie chce, bo mówisz, wiesz co, mam to gdzieś, po co ja się będę wysilać tutaj i cokolwiek, jakiś film kręcić, dlatego no ograniczyłem drastycznie produkcję nowych filmów. To, co wychodzi, to jest praktycznie jeszcze stare filmy, które są. Jak one się skończą, no to nie wiem, to już może być, może będzie jeden film na tydzień i tyle pewnie. Bo za bardzo, nie wiem, tracę chęci ostatnimi czasy i wiarę w jakichś pozytywnych ludzi, bo to, co ostatnio spotykam w komentarzach, to naprawdę <laughs> nie, że mnie to aż tak za bardzo ruszało, ale czasami nie mają ochoty po prostu robić nowych filmów, bo po co? Przecież każdy wie lepiej w tych komentarzach, każdy jest ekspertem. <laughs> Dobra, witaj, kolejny filmik. Co? <laughs> Dobra, tu jest pytanie chyba. Dobra, wspominasz, że olej z moringi nie jełczeje. Czy to oznacza, że ma dużo omega 6? No, coś mi jeszcze się lampa psuje, bo cały czas mryga na dodatek, widzę. Czy ma dużo omega 6? Nie sprawdzałem tych proporcji, powiem szczerze, ponieważ ja go nie mam go aż w takich ilościach, żeby go sobie jakoś tutaj spożywać, czy coś z tego typu, także ja po prostu przekazałem wam informacje na temat tego, ale nie znam jego proporcji omega 3, 6 i 9. Ja wolę najbardziej, jeżeli chodzi, to wolę ten olej, z których, jak to ktoś mi napisał ostatnio, olej z tej rośliny, z której Filip wyskoczył. Ten jest idealny, jeżeli chodzi o te proporcje omega 3, 6 i 9 i też nie jełczeje tak szybko. Jaka może być przyczyna powstawania wysokiego czoła u facetów? Kurczę, tłoczę, oleje, jem sporo więcej surowego, 3 do 1 niż gotowanego. Czy nadmiar białek może być przyczyną? Mięsa nie jem, czasami ryby, jajka. Dzięki Twoim filmom bardzo dużo zmieniłem w żywieniu. Wiele robię tak, jak wspominasz. Oczywiście z myślą każdy jest inny, więc może dla każdego inaczej działać. Formuła żywieniowa. A może nadmierne jedzenie to przyczyna wysokiego czoła. Przyznaję się, że zmieniając żywienie schudłem mocno, a żeby to zahamować, czy też w jakimś stopniu nadrobić, jem dużo warzyw, no i tłuszcze. Na razie zagadki nie rozwiązałem. Pomożesz. Oczywiście przy warzywach i owocach jem nasiona, pestki i orzechy. Pozdro.
Może być problem tutaj, że po prostu maleje ilość testosteronu. Czyli może być po prostu zjedzone zbyt dużo rzeczy z estrogenami na przykład. Uczulam na len tutaj w tym momencie, bo tam jest dużo estrogenów. I jak przegiąłem, to mi włosy prawie wypadły wszystkie wtedy. <laughs> Wyciągałem je garściami. Także uwaga, jeżeli chodzi o olej z lnu też na przykład. Ja mam takie pytanie, czy wygląd to wyznacznik zdrowia, czy osoba gruba jest osobą skreśloną z osób zdrowych, czy osoba za chuda jest natomiast też skreślona z osób zdrowych. To taki człowiek ma być? Czy my powinniśmy się tak skupiać na wyglądzie? Czy człowiek nie powinien żyć tak, jak się żyć? Chyba to miało być i tak, jak się czyje? Dobrze, ja za gruby to źle. Kurczę. <laughs> Poważnie. To źle to jak ma być i czy się zastanawialiście się kiedyś nad tym? Okej, dobra, przebrnąłem. Zrozumiałem tylko tyle, że chyba chodzi o to, czy wyznacznik jest waga i tego. Nie, waga nie jest wyznacznikiem zdrowia. Oczywiście są pewne sygnały, które można popatrzeć na człowieka i przechodząc na przykład, my przechodzimy przez ulicę, nie? Czasami robimy sobie takie zabawy z żoną. Idziemy, przechodzimy przez ulicę, przechodzi jakaś osoba. I na przykład ja biorę tą z lewej, ona bierze tą z prawej. Ja mówię, ten ma cukrzycę, ten ma to, ten ma wątrobę, ten ma pasożyty, ten ma za mało witaminy D3, ona znowu patrzy na tego, mówi, ten ma to, ten ma to, ten ma tamto. My to potrafimy z wyglądu człowieka już czytać, co ten człowiek ma. Widać to po kolorze skóry, widać to po włosach, widać to po paznokciach, widać to po oczach, szczególnie po twarzy. Gorzej jest to ucenić u kobiet, które ładują kilogram tapety <laughs> na swoją twarz, ale jeżeli tam się bliżej przyjrzymy, to jednak to widać, ponieważ pomimo, że kolor jest zamaskowany, tam są pewne takie oznaki jak gdyby w twarzy, na których można to dalej szczytać. Także można dużo rzeczywiście objawów wyczytać z tego, ale ja bym nie powiedział automatycznie, że osoba gruba już jest skreślona, że nie jest zdrowa, ponieważ są, że tak powiem, egzemplarze, które mają troszeczkę więcej wagi i czują się z tym wyśmienicie. Jakby nie było, jednak otyłość jest już uznana jako choroba przez takie oficjalne źródła. Także osoby z otyłością, no niestety są już chore według systemu i tak dalej. No.
Ale nie mi oceniać, każdy musi wiedzieć, co robi, jak się z tym czuje. Ja też kiedyś miałem sporo nadwagi, dużo zrzuciłem. Jeszcze trochę mam do zrzucenia. Jeszcze tak oceniam na jakieś 2-3 kilo, by tak jeszcze mogło ze mnie zejść. Myślę, że byłoby wtedy idealnie. Ale nie jest źle. Coś ostatnio mniej filmików na kanale. No właśnie o tym już mówiłem wcześniej, także takie pytanie już też było, że jest troszeczkę mniej tego. Ile czasu się hartujecie? Tylko teraz pytanie, ile czasu się hartujemy w minutach na zewnątrz, czy chodzi o to, ile już czasu to trwa, zanim do tego poziomu doszliśmy? Może powiem na obydwa pytania. Ile to trwa? To już trwa teraz chyba ponad 10 lat, gdzie my już tak nasz organizm przystosowujemy do tego, żeby po prostu wychodzić w takich niższych temperaturach troszeczkę inaczej ubranym. A ile czasu tak spędzamy zależy. To wszystko zależy od dnia, pogody, co też zjedliśmy i tak dalej. Jeżeli na przykład jest więcej wiatru, to na pewno jest to krócej. Też zależy, czy wtedy pada śnieg, czy nie pada śnieg i tak dalej, i tak dalej. Jest troszeczkę tych czynników, ale można tak powiedzieć, że od 15 minut do godziny czasu tak spokojnie potrafimy tak sobie wytrzymać. Chociaż rekord to chyba był, czekaj, 4,5 godziny chyba, gdzie naprawdę byliśmy, no naprawdę, i to w śnieżycy na dodatek jeszcze, w krótkim rękawie po prostu. Było gdzieś 4,5 godziny daliśmy radę, ale to już był taki ekstremalny rekord, że już później no, trzeba było się troszeczkę rozgrzać. Jak przyspieszyć przyrost brody? Ile ją zapuszczasz? Ile ja tą brodę zapuszczam? Ha. Dobre pytanie. Trzeba było przejrzeć filmy na początku, <laughs> czy już ją miałem. W sumie nawet nie wiem, czy już ją miałem, jak zaczynałem, czy nie. Chyba miałem już. Tak kilka lat w sumie już ją mam. Nic tam przy niej nie przycinałem. Warto wiedzieć, że u osób młodszych ta broda jeszcze nie będzie tak szybko rosła i nie będzie taka gęsta. Ona się z wiekiem dopiero będzie rozrastać, ale jeżeli jesteśmy jeszcze młodzi, to możemy nie mieć jej aż takiej bujnej, że tak powiem. Tylko jeszcze może być troszeczkę mniejsza, ale to się z czasem samo zmieni. A jak to zrobić? Polepszyć na przykład buzdyganek, takie zioło może tutaj pomóc. Zwiększa bardziej ilość testosteronu w organizmie i to może pomóc właśnie odbudować, nie odbudować, nie przyrosnąć takiej brodzie, o tak. Czy da się odbudować kosmki jelitowe? Pewnie, że się da, wszystko się da, one się same odbudowują i tam za bardzo nie trzeba nawet pomagać, ale jeżeli już ktoś chce pomóc, to L-glutamina tutaj się kłania na odbudowę kosmków jelitowych, tylko Ona jest ogólnie wtedy stosowana nawet w większych dawkach, ponieważ na takich amerykańskich kanałach, gdzie się wypowiadali lekarze mówię, już oczywiście tacy ogarnięci lekarze w temacie, to oni mówili nawet, żeby 2 razy i po 5 gram brać tej L-glutaminy na dzień. Ale to jest dość sporo, ja tyle nigdy nie brałem. Ja brałem 2 razy po 2 gram, tak sobie brałem i to mi wystarczało. Ale oni właśnie mówili, jeżeli były jakieś choroby autoimmunologiczne, szczególnie w łuszczycy, to właśnie mówili 2 razy po 5, nawet można sobie brać rano piątkę i wieczorem piątkę. No, ale to jest ich zdanie, ja troszeczkę mniej tego używałem. Ale jedna ważna rzecz, jeżeli będziesz nadal jeść jakieś zboża, gluten, czy piwo nawet pić, ponieważ większość osób sobie z tego nie zdaje, ale w piwie też jest zboże i tego wszystkiego jest gluten, jest glifosat, no to te kostki nigdy nie odrosną. Jedna kanapka, wbijcie to sobie do głowy, jedna kanapka chleba rozwali jelito na 2 miesiące i to nie jest żart, ja to widziałem po sobie. Jak zjadłem coś, gdzie były zboża, jak z glutenem i tak dalej, takiego zwykłego, i to mógł być nawet dodatek kiedyś gdzieś dodany do tego, nie musi to nawet być kanapka. To ja miałem 2 miesiące walki znowu z łuszczycą. Ona od razu wróciła. I 2 miesiące ze mną szła. I nie dało się tego przyspieszyć, nie dało się nic z tym zrobić. Czyli każdy jeden taki mały skok w bok, jak to się mówi, z jedzeniem, będzie was później 2 miesiące prześladować. Nim znowu to jelito się odbuduje. Oczywiście, jeżeli w międzyczasie znowu czegoś nie zjecie, gdzie był gluten. Bo jak znowu zjecie, no to niestety startujemy od nowa z tymi 2 <laughs> miesiącami. I to nie jest w sumie nawet takie śmieszne, ponieważ mnie to bardzo wkurzało, bo czasami coś przez przypadek zjadłem, gdzie nawet no nie spodziewałem się, że to tam będzie. To były te nasze takie początki. Zjadłem i nagle pach! Mówię, no co jest? Mówię, no przecież dobrze jem ten tego. Później czytam, a tam mąka pszenna. Mówię, no super, tego się nie spodziewałem, że ona tam miała być. No ale to jest kwestia uczenia się właśnie co, jak, gdzie i tak dalej. <laughs> To było to z tym mierzeniem właśnie. Takie mięsa do kotów, czy nie za dobrze im się lub tobie powodzi? Moi drodzy, do tego komentarza specjalnie chciałem się odnieść, ponieważ w tym momencie tych komentarzy było parę takich. W tym momencie tak, nie wiem, coś mi przyszła taka myśl, czy wy po prostu traktujecie, oczywiście nie wszyscy, tylko ci, co takie komentarze napisali, traktujecie swoje zwierzęta domowe jako członków rodziny, czy traktujecie je po prostu jako sieczkarki do śmieci?
Gdzie im ładujecie wszystkie tak zwane ściepy ze stoła, które nikt nie chce zjeść, te same resztki, te najgorszy syf i tak dalej? Czy traktujecie ich jak członków rodziny i powinni dostać ten szacunek i powinni jeść praktycznie lepiej nawet może niż my, ponieważ moje koty jedzą lepiej niż ja. Czy moje psy jedzą też lepiej niż ja. One dostają droższe jedzenie niż ja. Nawet ja tyle na dzień nie zjem, co oni zjedzą. Bo jak mi kupię kawałek mięsa, no to wydam 40-50 zł na to, a ja zjem może za 5-10 zł. <laughs> Jakichś owoców na cały dzień, czy czegoś tam, zależy czego, na jakiej diecie w danym momencie jestem. Czy jestem na keto, czy jestem na owocach. Nie wiem, dziwnie to po prostu zabrzmiały te komentarze dla mnie, no ale wiem później, czemu takie zwierzęta zgłaszają się do weterynarza na przykład z cukrzycą, z niewydolnością nerek i z całą inną paletą różnych dziwnych chorób. No właśnie. Ten komentarz odpowiada na to. Czemu tak jest? Czy chodzicie do solarium? Zdarza nam się czasami zahaczyć o solarium. Bardzo fajna rzecz, szczególnie jak jest zima, jest tak niefajnie, jest zimno i człowiek już jest za długo na zewnątrz i to fajnie wtedy wskoczyć do solarium, nabrać takiej dawki energii, słońca, poczuć się po prostu lepiej. Tylko uczulam, ponieważ tam przeważnie jest UVA. Trzeba troszeczkę się naszukać, żeby znaleźć solarium z UVB. To nie jest wcale takie proste, bo większość niestety, ale ma żarówki UVA. Ale czasami gdzieś tam ktoś się trafi, kto ma UVB w tym jeszcze dodatkowo. No i druga rzecz, my korzystamy z tej żarówki takiej do witaminy D3, którą Wam pokazywałem. To jest właśnie UVB. I my to mamy u góry sobie w pokoiku zawieszoną i tam po prostu idziemy poleżeć sobie godzina, czy jakoś tak, różnie. A z tą godziną to mnie teraz nie łapcie za słowo, ponieważ każdy jest na to inaczej przystosowany. Niektórzy z Was mogą się po 5 minutach spalić, ale jednak my na ten moment nabraliśmy już takiej odporności na to, że my spokojnie godzinę możemy potem poleżeć. Mówię my, nie naśladujcie tego, bo jak się położycie godzinę, tego nie poczujecie od razu, a nie jesteście przystosowani, to dostaniecie takiego poparzenia słonecznego, że się ze śmiechu nie pozbieracie. My teraz możemy spokojnie już tę godzinę poleżeć. Oczywiście nie cały czas w jednej pozycji, tylko się zmieniamy. Trochę tu obracamy w drugą stronę, trochę na plecach, trochę na tym. Ale już nas to tak nie parzy. No zresztą jesteśmy opaleni praktycznie cały czas. Całą zimę to ma właśnie głównie zasługa tej żarówki, że mamy cały czas fajną opaleniznę. Dobra.
Jedziemy dalej, bo spróbuję to wyrobić do końca te pytania. Łuski sosny obierać czy nie? Nie obierać. W tych łuskach sosnu, właśnie to chodzi głównie chyba o syrop już zrobienie właśnie z pędów sosny. Tam są bardzo cenne substancje w tych łuskach. I jak je obierzecie, wywalicie, to niestety, ale usuniecie sobie te cenne substancje dodatkowe, które by w tym były. Dlatego tego nie obieramy, zostawiamy to, nie ruszamy. Czemu wybraliśmy Polskę, a nie Holandię do mieszkania? W sumie to ja to do końca sam nie wiem, ale przypuszczam, że prawdopodobnie żona bardzo chciała tutaj zostać i dlatego ja po prostu już jej uległem, bo mi to tak ogólnie obojętnie jest, gdzie ja bym był, czy tu, czy tam. Chociaż mi się wydawało, że tam bywało lepiej, <laughs> szczególnie jeżeli chodzi o taką atmosferę, kulturę między ludźmi i tak dalej. Ponieważ tutaj zdarza się naprawdę bardzo często jakieś chamstwo i tak dalej. W dzisiejszych czasach bardzo szeroko, nawet przy wchodzeniu do sklepu czasami trzeba się tłuc już przy samym wyjściu, żeby w ogóle tam do środka wejść, że tak powiem. Później druga runda przy kasie. <laughs> Także wesołe czasy, wesołe czasy. No. Można by to było wszystko inaczej, kulturalniej powiedzieć, ale no, jest jak jest. Taki kraj niestety. Jakie kadzidła najlepsze? Najbardziej naturalne. Im bardziej naturalne, tym lepiej. Ja dosyć często korzystam z kadzideł Nakchampa. Jak to dobrze teraz powiedziałem, jak to dobrze było napisane. Nie jestem teraz pewny, ale chyba Nakchampa. Te mi się dosyć fajnie zapachowo podobają i składowo też są całkiem fajne. Tylko jestem zadowolony z tych kadzideł. Jak pielęgnować skórę podczas chudnięcia? No właśnie, przede wszystkim nie chudnąć zbyt szybko. Bo jeżeli za szybko będziemy chudnąć, a mamy bardzo dużo kilogramów, to ja nie byłem tego takim zwolennikiem, ponieważ może dojść do tego, że nam wtedy skóra obwiśnie, ponieważ ona na czas nie zdąży wrócić do swojej normy i po prostu będzie później problem, żeby się tego pozbyć. Dlatego powoli, powoli, spokojnie, nie za szybko. Ja miałem taki okres, że za szybko zjechałem z wagi, ale na szczęście jeszcze tyle na mnie wtedy zostało, że ta skóra nie zdążyła obwisnąć. I później miałem taki okres, że stało to w miejscu. Teraz znowu troszeczkę schodzi, znowu dalej w dół, ale powoli, przede wszystkim powoli. To jest jedno z najważniejszych rzeczy. Jeszcze mamy pytanie o magnetoterapię. Magnetoterapia to jest ta terapia z magnesami i tak dalej, która często jest też używana w różnego rodzaju bransoletkach, stabilizatorach, na przykład do kolan, tego typu rzeczach.
Są jej zwolennicy, są jej przeciwnicy. Jak wiadomo, nie na każdego to też zadziała. Będą na pewno osoby, na których to nie zadziała. To zawsze ja mam pozytywne zdanie akurat o magnetoterapii. Wydaje mi się, że jest to dosyć ciekawa metoda. Także myślę, że jest to fajna rzecz. No ale jak mówię, nie na każdego to zadziała. Jednemu może pomóc, drugiemu może nie pomóc. Także to już jest sprawa indywidualna. Dobra, to było tyle. Wyrobiliśmy wszystkie pytania. Także życzę Wam spokojnej, dalszej niedzieli. Nie zapomnijcie o tym, że jest druga część już naszej książki w szamańskim świecie. Była pierwsza część, teraz już jest druga część. Nie, nie ma do niej audiobooku, nie ma. Na razie nie ma go w planach, żeby to było, bo ciągle ktoś tam pytał, czy jest audiobook. Nie ma do tej części audiobooka, jest sama książka. Jest jeszcze książka o przepisach, jest pierwsza część w szamańskim świecie, ta ma audiobooka. Kto nie dostał, nie dotarła książka, podał złego maila, zapomniał podać maila, piszcie na Szaman XXI wieku, na pewno wam tą książkę bez problemów doślemy. Co dalej? Osoby, które robią przelewy na pocztach. Patrzcie, co oni tam piszą, bo tam czasami naprawdę jaja z tego wychodzą, bo te panie tam wpisują, co chcą na tym. Wy podajecie całkiem innego maila, a one wpisują całkiem coś innego. I później do mnie coś przychodzi i ja nie jestem w stanie tego wysłać, bo taki mail nie istnieje. Także to jakoś trzeba by tam było ich uczulić na to, żeby dobrze pisały, co tam pisze, a nie kombinowały i dopisywały jakieś rzeczy niestworzone. Dobra, moi drodzy, tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.